Oto milion bloków i jeśli mój brat Fommy zdąży je wszystkie wykopać, zanim zrobię 8 ekstremalnie ciężkich wyzwań przygotowanych przez niego, to będę musiał mu robić codziennie jajecznicę przez 100 dni. Dobra, Mati, ja lecę robić te wyzwania i zobaczymy, kto wygra.
W takim razie powodzenia.
A pierwsze zadanie to wykonanie clutchy charakterystycznych dla każdej wersji Minecrafta od beta 1.0 aż do 1.21. Beta 1.0 to water skill, ale to jest za proste, więc żeby se utrudnić, muszę w locie skraftować wiadro, następnie zebrać wodę z kociołka i zrobić water skilla. Okej, lecimy. Ja nie umiem w ogóle craftować tego. To jest tak ciężkie. Mam dość. Ej, prawie skraftowałem wiadro, ale prawie robi różnicę. Lecimy crafting. Mam to! Nie! Nie mam tego, <laughs> nie zebrałem wody. Ej, błagam, żeby to się udało. Wiadro, woda i clutch. Hej, zrobiłem to! Beta 1.3 to dodanie łóżek, dzięki którym można zrobić bed clutcha, a w Minecraft 1.3.1 villagerzy uzyskali profesję, co można wykorzystać do następnego, mega trudnego clutcha. Muszę kliknąć w trade i wziąć tą perłę, ale nie udało mi się. Dobra, perła i muszę się obrócić szybko. Ej, nie trafiłem, ale byłem tak blisko. Dosłownie kilka pikseli. Jeszcze raz perła. Trafiłem, ale nie postawiłem bloku. Szybka akcja, perła, obrót i blok clutch? Tak jest! Wersja 1.5 to cobweb clutch i możliwość ujeżdżania świni, więc muszę tutaj przyciągnąć świnię, nałożyć siodło i przed upadkiem szybko z niej zejść. Chyba trochę później powinienem to zrobić, ale i tak się udało. 1.6.1 to aktualizacja z końmi, więc sianko clutch oraz horse clutch. Okej. 1.8 to slime block clutch. W wersji 1.11 dodano totemy, więc muszę zabić Evokera w locie i w ułamek sekundy zebrać totem, by mnie uratował. Dobra, skaczę, rzucam trójząb i mamy totem? <laughs> I uratowany jestem. W 1.15 dodano miód, więc muszę go skraftować i zrobić honey block clutch. Easy. 1.19 to Warden, który jakimś cudem jest w stanie zneutralizować upadek, jeśli w odpowiednim momencie podczas spadania strzelę w niego. Okej, skok i zginąłem? Znowu nic. Kurde, może tak naprawdę to nie działa. Chyba mam zły timing po prostu. Może teraz się uda? Strzał? Ej, co jest? Przeżyłem to. Nie wierzyłem, że to działa. Wersja 1.21 to clutch z Mace, który polega na uderzeniu moba podczas spadania, dzięki czemu można przeżyć upadek. Ogólnie spadam z takiej wysokości, by móc one-shotować smoka endu. To jest mega wysoko, przez to lecę kilka sekund, a mam pewnie jakoś pół sekundy, żeby dobrze uderzyć smoka i nie trafiłem. Spadamy i nie! Tego smoka chyba nie da się uderzyć. Muszę mieć tutaj tak perfekcyjny timing i aim, że to jest hit. Może teraz się uda, bomba na banie i tak to się robi. Drugie zadanie to zdobycie całej netherytowej zbroi w mniej niż minutę na specjalnym seedzie. Mój plan jest prosty. Szybko zbieram skrzynkę, odpalam portal, kopię drewno. Raz, dwa, trzy, cztery. Wchodzę do bastionu, robię drabinę i clutcha. Zbieram skrzynki, lecę do drugiego bastionu. Kolejne skrzynie, crafting tego czegoś. I szybko robimy netherytową zbroję. Szybko, szybko lecimy z tym koksem i mam to! Tylko szkoda, że zajęło mi to ponad minutę. Ta próba była jedną z wielu porażek, ponieważ pobicie tego rekordu jest mega trudne, bo każdy ruch musi być perfekcyjny i nie mogę dać się zabić brutalom, które mają mnie dosłownie na strzała, ale wiedziałem, że Fommy w tym czasie cały czas dokonuje postępu, więc musiałem się bardziej skupić. Dobra, skrzynia, obsydian, odpalamy portal, szybko niszczę drewno, craftujemy, clutch.
Szybko zbieramy skrzynię. Parkour, lecimy do kolejnego bastionu. Teraz kolejne skrzynie. Teraz szybko craftujemy to coś. I robimy zbroję. Fuck, nie żelazo. Może zdążę? Udało się, ale czy uda mi się wykonać trzecie zadanie, czyli przejście ogromnego labiryntu, będąc gonionym przez trójkę pillagerów? Jeśli stanę na tą płytkę, to pillagerom otworzy się brama i zaczną mnie gonić. Nie ma na co czekać, więc lecę. Okej, gonią mnie. Są całkiem daleko. Może zanim mnie dopadną, uda mi się przejść ten labirynt. Idę teraz w lewo, a tu jest jakieś przejście w prawo. Kurde, nie! Dostałem kilka hitów, mam tak przesrane. Jeszcze raz mnie uderzą i po mnie. Już nie mogę drugi raz wyjść za zaułek. Chyba jestem w samym środku labiryntu. Gdzie to jest jakieś wyjście? W ogóle zgubiłem chyba jednego pillagera. Ale co z tego, i tak dwójka mnie goni, a ja nie mam pojęcia, jak stąd wyjść. A z każdą sekundą wydaje mi się, że jestem coraz bliżej. Ej, coś czuję, że tu może być wyjście. Nie, tu jest zaułek i zabili mnie. Przez to, że nie udało mi się wyjść z labiryntu, Fommy dostał ulepszenie kopania.
Ej, co jest, jak ja teraz szybko kopię? Nie ma szans, że Jakuszi zdąży z tymi zadaniami.
Na skutek tego miałem coraz mniej czasu na kolejne wyzwania. Na przykład jak na czwarte zadanie, czyli przejście toru śmierci używając najtrudniejszych umiejętności w Minecraft, gdzie mogę umrzeć tylko 20 razy, zaczynając od przejścia nad lawą przy pomocy łódek. Tak szczerze, tyle razy to robiłem, że nie powinno być żadnego problemu. Tu jest jakiś skręt, więc muszę uważać. Okej, lecimy i przyszedłem to za pierwszym razem, okej. Ale każdy kolejny tor będzie coraz trudniejszy. Na przykład jak ta ściana, na której muszę postawić 100 bloków spadającego piasku, by przejść na drugą stronę. Dobra, to zadanie jest trudniejsze, bo muszę być tutaj bardziej skupiony i muszę cały czas klikać w myszkę. Ej, już mamy połowę i może się uda za pierwszym razem. Niestety się nie udało. Dobra, lecimy. Teraz musi się udać. Nawalam w tą myszkę. Już mnie ręka boli, ale chyba to zrobię. Dobra, udało się. Tutaj muszę skoczyć na shulker, no ale zginąłem. Pierwszy, drugi, trzeci. No i udało się. Dobra, teraz przy pomocy kuszy muszę aktywować pistony i skoczyć na kolejny. Ja nie mogę i zdechłem. Druga próba. Nawet nie trafiłem w drugi cel. To trzeba na spokojnie zrobić. No to mam dobrego cela. Okej, i ostatni. Nie, no musiałem spaść. Ej, dobra, już kończymy. Znowu to samo. Trzeba to na spokojnie zrobić. Nie, nigdzie się nie spieszymy. Okej, lecimy. Ostatni. Udało się. Finałem jest zrobienie 10 podwójnych blok clutchy pod rząd. Robimy podwójny blok clutch, ale to było tragiczne. Pierwszy skok, drugi, trzeci. Idzie całkiem nieźle. No chyba do teraz. Skaczemy. Dwa ostatnie skoki mi zostały. Błagam. Nie. Już byłem tak blisko. Ej, odkryłem chyba sposób, jak to dobrze robić. Wystarczy się tu ustawić i mam wtedy lepszy rozbieg, ale przez to, że zacząłem tłumaczyć, to się zagapiłem. Wiem, jak to robić, więc lecimy, okej. Drugi skok, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i tylko teraz niech ten zrobię. Skaczemy. No i przeszedłem to. Piąte zadanie to znalezienie diamentów w mniej niż 10 minut, używając tekstur paka, gdzie każdy blok wygląda dosłownie tak samo. Ej, wszystko tu jest identyczne. Ale szkoda tracić czas, muszę zrobić to zadanie. Dobra, zbieramy drewno. Robię szybko toolsy i widzę tam jakąś wodę i chyba tam pójdę, bo mogę znaleźć wrak statku z diamentami lub mapę do skarbu. A taki statek o wiele łatwiej zauważyć niż rudę diaksów, która wygląda tak samo jak stone. Robimy łódkę i muszę znaleźć jakiś ocean, bo to jest jakaś mała rzeczka.
Ej, to był jakiś najgorszy seed, nie znalazłem żadnego oceanu w ogóle przez te 10 minut. Okej, kolejna próba. Tym razem zmieniam taktykę i schodzę do kopalni, bo odkryłem, że gdy mam włączone F3, to widzę, na jaki blok się patrzę. Dzięki czemu może znajdę diamenty. I tu na przykład mam żelazo, okej. Mamy żelazny kilo, teraz tylko diaksy znaleźć. Muszę uważać, żeby ich nie przegapić. Ej, to wygląda jak mineshaft i tam mogą być diaksy, ale mam tak mało czasu. Chwila. Tak! Jest Diamond Ore! I zdążyłem w czasie. Może i teraz zdążyłem w czasie, ale sprawdziłem właśnie, co u Fommiego i obawiam się, że nie zdążę zrobić reszty zadań, bo chociażby szóste wyzwanie to przejście niemożliwego escape roomu w Minecraft, a przynajmniej tak mówi ten film. Od razu gdy się pojawiłem w więzieniu, moim oczom ukazał się crafting i skrzynka, w której z ciekawszych przedmiotów znalazłem netherytową siekierę, a reszta na ten moment wyglądała totalnie losowo i bezużytecznie. Gdy zebrałem wszystko, zniszczyłem skrzynkę i zobaczyłem, czy mogę coś ciekawego skraftować i nie mogłem, więc zniszczyłem też crafting i moim oczom ukazała się ramka z siodłem, które wziąłem. Potem zauważyłem, że dosłownie obok są jakieś niedokończone schody prowadzące do wyjścia. Jednak na ten moment miałem zdecydowanie za mało bloków, by wyjść, dlatego zacząłem patrzeć, co jeszcze znajduje się w pobliżu i znalazłem beacona pod bedrockowym sufitem we wzorze szachownicy. Zacząłem sprawdzać, czy jeszcze czegoś tam nie ma i znalazłem dwie ramki z brązową szybą, czarne szkło, które zniszczyłem, dzięki czemu miałem dywan oraz piec i w tym momencie zacząłem się domyślać, jak stąd wyjść. Przepaliłem złoto losowymi itemami ze skrzynki, dzięki czemu miałem sztabkę złota i mogłem aktywować wysoki skok w beaconie, który sprawi, że będę mógł zużyć mniej bloków do podsadzenia się i wyjścia. Postawiłem więc trzcinę na piasku, a na nią dywan, następnie dwa razy szybę, crafting i skrzynkę i nie mogłem wyjść. Zabrakło mi jednego bloku. Zrozumiałem, że muszę wykorzystać jeszcze beacon, by się podsadzić, więc szybko go zniszczyłem i póki jeszcze został mi efekt, wyszedłem z pierwszej części tego więzienia. Tak, to dopiero była pierwsza część, a gdy byłem w kolejnym etapie po spróbowaniu dosłownie wszystkiego, żeby jakoś się wydostać, postanowiłem się poddać, bo chyba nigdy bym stąd nie wyszedł. Co spowodowało, że Fommy dostał kolejnego mega dużego boosta, ale jeszcze tego zakładu nie przegrałem, więc szybko lecę do siódmego zadania, którym jest potrójna 180 z block clutchem, na której wykonanie mam pół godziny. Pierwsza próba. Ej, nie no, to jest takie ciężkie, że ja nie wiem, czy ja to zrobię w pół godziny. I to na serio jest jedna z najtrudniejszych rzeczy w Minecraft, bo wymaga zrobienia potrójnej 180, która kiedyś była uznawana za niemożliwą. I muszę się chyba bardziej postarać, bo naprawdę mało czasu mi zostało. Ej, zrobiłem to! Dosłownie ledwo zmieściłem się w tej pół godzinie. Teraz zostało mi ostatnie zadanie, które zadecyduje o tym, czy będę darmowym kucharzem Fommiego, a jest to zbudowanie mostu z 25 bloków w mniej niż 15 sekund. Dobra, od razu buduję się, bo w sumie nie wydaje się to być jakoś ciężkie. I 24 sekundy? <laughs> Nie no, niemożliwe. Dobra, ja to muszę zrobić Godbridge'em. Dokładnie tak, z pozoru to zadanie wydawało się banalne, ale żeby ukończyć je w mniej niż 15 sekund, musiałem zmienić metodę budowania na godbridge. Tylko jest jeden problem. Nie umiem robić Godbridge'a, więc szybko odpaliłem jakiś poradnik na YouTube. O, co to za ziomek? Aha, okej, dobra. Dobra, wiem wszystko. Wziąłem więc najlepszą myszkę do drag clicka i czasami nie szło mi tak źle.
Ej, dobra, tak mało mi zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć bloków. Ja pierniczę. Ale większość mostów kończyła się po kilku blokach. Nie, no nie mam siły. W końcu, po setkach prób i tysiącach postawionych bloków stało się to. Drag click i czas na wykorzystanie broni Fommiego przeciw niemu. I udało się, nie muszę być jego kucharzem.